Witajcie kochani. Przed nami nowa gazetka promocyjna Stokrotki, a w niej same zakupowe perełki. Jeśli szukacie okazji na ten tydzień, dobrze trafiliście. Mam dla Was przegląd najlepszych promocji, które pomogą Wam zaoszczędzić na codziennych zakupach. Nie przedłużam i zabieram Was prosto do najnowszych hitów Stokrotki. Stokrotka startuje z nową gazetką promocyjną, a w niej pełno atrakcyjnych ofert, które warto mieć na oku. Każdy, kto szuka dobrych cen na podstawowe produkty spożywcze, artykuły gospodarstwa domowego i niezbędne rzeczy, znajdzie tu coś dla siebie. W tym tygodniu warto zwrócić uwagę na świetne ceny świeżych warzyw i owoców, idealne do zdrowych posiłków. Sezonowe produkty w wyjątkowych cenach sprawią, że można je kupić naprawdę korzystnie. Nie zabraknie również promocji na mięso wędliny, które idealnie sprawdzą się na rodzinne obiady czy szybkie kanapki. Dla miłośników nabiału Stokrotka przygotowała wyjątkowe obniżki na ser i jogurty. A jeśli szukacie czegoś do domowej spiżarni, warto spojrzeć na promocję na produkty suche, takie jak makarony, kasze czy ryż. To świetna okazja, aby uzupełnić zapasy w dobrej cenie. Nie możemy zapomnieć także o produktach do domu. Jeśli planujecie zaopatrzyć się w chemię gospodarczą lub kosmetyki, również znajdziecie coś dla siebie. Stokrotka przygotowała atrakcyjne promocje na popularne środki czystości oraz codzienne artykuły higieniczne. Jak zawsze, gazetka Stokrotki to idealne miejsce, by znaleźć prawdziwe hity cenowe. Warto zapoznać się z ofertą i zaplanować zakupy, by skorzystać z najlepszych okazji. To już wszystko na dziś, jeśli chodzi o najnowsze promocje w Stokrotce. Mam nadzieję, że ten przegląd pomoże Wam zaplanować zakupy i skorzystać z najlepszych okazji. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych promocji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym przeglądzie. Miłych zakupów.
Każdy dzień zaczyna się spokojnie, w głowie lista, a w sercu uśmiech. Zaglądam do Stokrotki po drodze, bo tam zakupy robi się lekko. Koszyk się zapełnia, czas płynie powoli, zapach świeżości jak z ogrodu wiosny. Codziennie w Stokrotce znajdę coś dla siebie, smaki, co przypominają dom i niebo. Zakupy to chwila, która cieszy naprawdę. W Stokrotce zawsze blisko, zawsze sercem. Miły uśmiech, znajoma alejka, wszystko tam, gdzie być powinno. Bez pośpiechu, z kubkiem kawy w myślach, to małe rytuały codziennego życia. Kroki miękkie jak po świeżym chlebie, aż chce się wracać tu każdego dnia. Codziennie w Stokrotce znajdę coś dla siebie, smaki, co przypominają dom i niebo. Zakupy to chwila, która cieszy naprawdę. W Stokrotce zawsze blisko, zawsze sercem. Nie trzeba wiele, by dzień był udany. Czasem wystarczy znajomy sklep z ciepłym światłem i zapachem poranka. Tam, gdzie codzienność smakuje najlepiej. Codziennie w Stokrotce znajdę coś dla siebie. Radość tak prosta, jak domowy chleb. Zakupy to więcej niż tylko potrzeba. To chwila dla siebie, to radość i sens.